czternastego października to ważna data dla wszystkich osób związanych z edukacją. Tego dnia uwagę kierujemy szczególnie na nauczycieli. Sylwia Rzeczewska, witam Państwa. Dziś w wiadomościach nawiążemy między innymi do Dnia Edukacji Narodowej.
Chciałbym bardzo podziękować wszystkim osobom zaangażowanym w zbiórkę.
Żeby miały większy dostęp do usług społecznych, opiekuńczych.
Czasem wystarczy tylko dać im pewne narzędzia, a potem to już się po prostu dzieje samo.
Mam nadzieję, mam wielką naprawdę nadzieję, że będą się świetnie bawić razem z nami.
Tam jest tyle radości, tyle takiego wsparcia drugiego człowieka.
To jest bardzo ciekawy temat, który można było uwiecznić za pomocą aparatu fotograficznego.
Cieszę się, że ta muzyka przemawia do ludzi.
Podsumowanie Dni Kultury Chrześcijańskiej w wiadomościach, ale niektóre elementy obchodów znajdą się także w propozycjach programowych. To jest film o zgromadzeniu sióstr zakonnych oraz relacja z sobotniego koncertu w sanktuarium. Ponadto dziś biblioteczne warsztaty florystyczne. Serwis informacyjny rozpoczynamy od podkreślenia rangi pewnego zawodu.